Także czekamy na policję. Słuchajcie, na pewno za chwileczkę się pojawi.
Maseczkę założyć.
Nie, proszę pana, my czekamy na policję, także będziemy rozmawiać z policją.
Ale to nie chodzi o to, czy czekacie na policję, czy nie.
A
No wiemy.
Proszę założyć maseczkę.
dlaczego mamy maseczkę założyć?
Z prostego powodu, bo jest taki nakaz zakładania maseczek.
A gdzie taki nakaz jest? Proszę pana, podstawę prawną poproszę.
Ale niech pan ze mnie nie dyskutuje żadnej podstawy, tylko trzeba założyć maseczkę.
Mhm. Ale dlaczego, proszę pana?
Pierwsza rzecz.
Na jakiej podstawie?
W podstawie pan dobrze wie, że jest epidemia, prawda?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie tak jest napisane? Skąd pan to wie?
Człowieku, ty głupiego się robisz?
Skąd pan wie, że jest epidemia?
No i a telewizji nie oglądasz, gazet nie czytasz?
Nie.
<laughs> Ja muszę odejść.
Ech, kurwa. Co za ludzie, no.
No, a jak powiedzą...
To znaczy, powiem inaczej, przyszedł pan do sklepu robić zakupy, czy robić awanturę?
Proszę pana, a jak w telewizji powiedzą, że trzeba gównem twarz wysmarować? Dlaczego pan na mnie kaszle? Pan mówi, żebym ja założył maseczkę, a zwrócił...
Bo ja jestem w maseczce.
Tak? A gdzie pan, a jak pan ją ma założoną?
Mhm. Tak jak mi wygodnie. Tak jak mi wygodnie, bo mi w tej chwili spadła i proszę tutaj nie robić żadnych afer, nie robić żadnych cyrków.
Aha.
Prawda?
Aha.
Co zrobiła pani to...
Wyście przyszli robić tutaj zakupy, czy się wygłupiać?
Nie, oczywiście, że zakupy. Przeszkadzacie nam w tym.
Nie, nikt nie przeszkadza.
Będziemy się kochać w alejkach tutaj pomiędzy.
I człowieku, bo tu się szurnę w końcu w beret i na tym się skończy, no.
Możemy? Dawaj, dawaj, dawaj.
I na tym się skończy.
Prośbę, proszę pana.
Bardzo proszę, tu zobacz, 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 słuchaj, teraz zagroziłeś mojemu zdrowiu i życiu.
No.
Jeżeli się do mnie zbliżysz, to wyjebię ci tym gazem na twarz, rozumiesz?
No już, dawaj. No dawaj.
Także podejdź tylko z łapami. A teraz to, co powiedziałeś, to są groźby karalne.
Dawaj. No.
Imię, nazwisko, proszę.
Ty dupa nie spierdalaj z tymi łapami, to ode mnie.
Poproszę identyfikator.
No już na pewno.
Powinieneś mieć go na wierzchu.
Oha, mam.
No to proszę mi pokazać. Proszę mi pokazać identyfikator.
Weź te ręce ode mnie.
Nie dotykaj, dobrze, zaraz przyjedzie policja, to się
Proszę pokazać identyfikator.
No.
dowiemy.
Dlaczego mi groziłeś?
Spokojnie.
Człowieku, załóż tą, ja się z tobą nie będę tu kłócił.
A co to jest tą-tą?
Jesteś po maseczkę.
Nie znam tą-tą, znam bongo tylko.
Jesteś...
Tą-tą nie znam.
Człowieku, załóż maseczkę, tak zachowuj się tak jak wszyscy przyzwoici ludzie.
Załóż gumę na instrument, wo, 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 je, je, je. Zaraz to jest taka duża bakteria.
Wiesz co?